Nie, Sony, czekaj, nie, co ty znowu ro... O! Testowałem PlayStation V R dwa i chciałbym zacząć od takiego powściągliwego stwierdzenia, że teraz realne życie nie ma mi już niczego do zaoferowania. Łaski bez, bo nowy V R to jest cudowne urządzenie. Szedłem do Sony na pokaz z takim neutralnym nastawieniem, a może nawet lekko podirytowany, że się nie wyspałem, a musiałem wyjść z domu. Ale teraz myślę, że spokojnie odeśpię, gdyż do dwudziestego drugiego lutego zamierzam się zahibernować, bo nie wytrzymam. Póki co w tym celu zjadłem czterdzieści kilogramów lodów, mam nadzieję, że cel już blisko. Inna sprawa, że moim zdaniem sukces albo porażka P S V R dwa nie do końca będą zależały od tego, czy same te gogle są tylko bardzo dobre, czy może znakomite, albo jak wypadają w porównaniu z Oculusem Questem dwa, Virtual Boyem albo wycieczką w góry za te trzy tysiące złotych. Przy obecnych cenach w Góry Świętokrzyskie do Kielc. I kurczę, o ten sukces to się akurat troszkę martwię, bo ze sprzętem do grania to działa dokładnie tak jak w każdej dobrze naoliwionej piramidzie finansowej. Znaczy, że jeżeli ja zapłacę, to żeby mi się opłaciło, wy też musicie. Wiecie, no jeżeli prawie nikt P S V R nie kupi, no to nie będę miał w co grać. Proste. A Sony niestety już przy P S Vicie pokazało, że walczy do końca jak Andrzej Gołota z Mike'iem Tysonem. Ale spokojnie, o tym później, teraz to tylko tak asekuracyjnie zajawiam temat, żebyście mi nie pisali od razu w komentarzach, że patrzę przez różowe wirtualne okulary, bo sobie pograłem za darmo. A pograłem tak ze czterdzieści pięć minut pewnie, w sumie trudno powiedzieć, bo straciłem poczucie czasu, w Horizon Call of the Mountain, czyli zdecydowanie najgłośniejszy tytuł zapowiedziany na P S V R dwa. Inna sprawa, że najgłośniejszy to w tym przypadku oznacza tak między dziesięć a dwadzieścia decybeli, bo o P S V R nie jest zbyt głośno. W każdym razie gra jest niesamowicie dobra i jestem pewien, że spodoba się wszystkim, niezależnie od tego, czy wcześniej grali w pozostałe Horizony. Gdyby ukazała się po prostu jako tytuł na P S pięć, no to nie robiłaby na nikim wrażenia, ale to nie jest wada, a w sumie wręcz przeciwnie. Bo to tak jakby narzekać, że po torze F jeden się nudno jeździ hulajnogą, a drezyną to w ogóle nie wolno. A tutaj od pierwszej minuty widać, że każdy element Horizona przygotowali z myślą o wirtualnej rzeczywistości, więc na początku przez kilka minut to jest film o facecie w łódce. Tak, żebyście mogli się wczuć w ten świat, porozglądać się, popatrzeć, jak chodzą wokół Was wielkie roboty, poczuć ich ciężkie kroki w haptyce kontrolerów i samych gogli, bo tak one też wibrują. A później w tym pierwszym poziomie, który zaliczałem, to zabawa polega przede wszystkim na wspinaczce, strzelaniu z łuku i macaniu wszystkiego, co tylko się da.
A prawie wszystko się da. Łuk to wiadomo, no łuk to w ogóle wymyślili te trzydzieści pięć tysięcy lat temu właśnie z myślą, że kiedyś z pewnością znakomicie się nada do V R-u. Bo tak, macie te dwa pady w dwóch łapach, wyciągacie łuk zza pleców stąd, potem stąd strzałę, napinacie, celujecie, strzelacie zupełnie tak jak w prawdziwym życiu. W zwykłej grze to byłaby broń jak każda inna, ale w V R-ze to właśnie super jest ten realizm. Wspinaczka też jest ekstra, bo musicie się rozglądać, musicie szukać czego i gdzie się można złapać, jak ułożyć dłonie, żeby na pewno sięgnąć do kolejnego głazu. Parę razy to wręcz na palcach stawałem, żeby się dostać do niego i tak działało. A jak raz spadłem, to naprawdę się nogi pode mną ugięły. A macanko to stwierdziłem właśnie, że specjalnie dla Was na potrzeby testu nie będę się spieszył i dokładnie sprawdzę sobie interaktywność tego świata. I fajnie to zrobili, bo na przykład zdejmowałem pokrywy z beczek i wrzucałem je w przepaść, żeby zajrzeć do środka tych wysokich beczek, to musiałem stawać na palcach i się wychylać. Znalazłem gdzieś tam farbki do malowania. Zabiłem wielki gong i tutaj też fajny smaczek, bo była pałka do tego gongu, ale żeby ją podnieść, musiałem użyć dwóch rąk, bo na jedną była wirtualnie zbyt y, ciężka. Albo żarłem jabłka, żeby odnowić zdrowie i to też wygląda tak, że bierzecie, przykładacie sobie tutaj i tam postać robi am-am i ogryzek się robi z tego jabłka. Super, bo naprawdę prawie wszystko jest interaktywne, nawet jeżeli, a w sumie to głównie jeżeli, to zupełnie nie wpływa na samą rozgrywkę i wiem, że to podobnie działa już od jakiegoś czasu w Half-Life'ie Alyx, ale do tej gry też sobie jeszcze wrócimy. Grafika według mnie i na żywo, bo na gameplayach to zawsze troszkę inaczej wygląda w przypadku V R-u, jak w najładniejszych tytułach na P S cztery, czyli choćby w Horizonie albo Ghost of Tsushima, dla mnie absolutnie wystarczająca. W każdym razie jak skończyłem to demo, to nie pytałem się, gdzie jest mój kubeł na wymioty, bo tak czasami miałem ze starszymi goglami, tylko byłem ogromnie zawiedziony, że było takie krótkie i że dopiero się zaczęło rozkręcać, a ja już muszę kończyć. I troszkę się bałem, że ten Horizon to będzie taka popierdółka tech demo na dwie trzy godziny, ale gdzieś tam znalazłem informację, że kampania ma trwać bardziej z osiem, czyli jak na V R w sumie nieźle. Podsumowując, według mnie Horizon to jest zajebisty wybór na debiut sprzętu, który świetnie pokaże jego możliwości. Może nie aż tak wybitny tytuł startowy jak kurczę Super Mario sześćdziesiąt cztery, albo Halo, albo Soul Calibur, albo w sumie Zelda, no nieważne, niezły jest. Dobra, a jak same gogle? No ważą pół kilo, ale to nie jest takie pół kilo, jakbyście sobie butelkę coli postawili na głowie, tylko ta waga jest bardzo równo rozłożona. Bardziej jakbyście sobie równomiernie rozsmarowali pół kilo miodu po włosach, więc polecam Wam sprawdzić. Regulujecie trzy różne parametry, rozstaw soczewek i w dwóch miejscach, jak mają Wam przylegać do twarzy. Na początku jest jeszcze skanowanie pomieszczenia, znaczy, że po prostu się rozglądacie i widzicie wokół siebie wtedy obraz otoczenia z kamerki i kalibracja śledzenia ruchów gałek ocznych. I ta kalibracja trwa chwilkę, ale nie do końca mi się podoba, że w aktualnej wersji softu Jest ukryta dosyć głęboko w ustawieniach, więc jeżeli będziecie korzystali z hełmów dwie osoby na zmianę, no to pewnie będzie Wam niewygodnie. Może jakieś profile powinny być. Ale dzięki temu śledzeniu to po pierwsze gry ładniej wyglądają, bo maksymalną szczegółowość renderują tylko tam, gdzie patrzycie i nie, nie poczułem, jak to działa, ale to chyba dobrze, bo to oznacza, że ani nie mam jakiegoś ogromnie pokaźnego zeza, ani się nie rozkalibrowuję samo z siebie. A po drugie, opcje w menu też wybieracie po prostu na nie spoglądając, a ja byłem przyzwyczajony, że trzeba całym łbem kręcić i no właśnie muszę przywyknąć do tego nowego sposobu. Kontrolery są wygodne, mają haptykę na poziomie DualSense'a, a z takich ciekawostek to jeszcze śledzą ruchy palców, więc jeżeli na przykład pokażecie komuś środkowy w prawdziwym życiu, to Sony Was zbanuje, bo ma na to patent. Ale i tak imponujące, bo w Horizonie to mnie się akurat to nie przydało do niczego, ale podobno na przykład w strzelankach posłuży do wydawania poleceń waszym kompanom sterowanym przez kompa. Znaczy przez konsolę. Tak, cofaj, cofaj. Jeszcze, jeszcze, no jeszcze. Jeszcze. No, mówiłem, że już. Przewód jest, kurczę, jest przewód, jest jeden, jest dość długi i szczerze to mnie to jakoś specjalnie nie wadzi i w sumie chyba nawet wolę to od konieczności ładowania tych gogli regularnie, szczególnie znając reputację Sony, jeżeli chodzi o czas działania ich akcesoriów na jednym ładowaniu. Ale no może myślę tak tylko do, nie wiem, pierwszego potknięcia i rozbicia telewizora o głowę, a głowy od telewizoru. Na razie mnie to jest obojętne, ale wiem, żebyście mnie sami kablem udusili, gdybym nie wspomniał, więc tak, P S V R dwa to są gogle przewodowe. Podsumowując to, co widziałem, bo zaraz sobie wejdziemy w teorię, dawno nie byłem tak zajarany żadnym sprzętem. Ostatnio mi ktoś tutaj w komentarzach pisał, że o, pisarski wieczny malkontent, nic mu się nigdy nie podoba. No to właśnie to mi się podoba. Na to czekałem. To wbrew pozorom nie musi być sprzęt, który miał premierę trzydzieści lat temu, żeby wpadł mi w oko. Nawet przy premierze obecnej generacji konsol narzekałem, że oprócz krótkich czasów ładowania i haptyki w DualSense to nie czuję, żeby to była jakaś nowa generacja, a tutaj dla porównania przesiadka na P S V R dwa z P S V R jeden byłaby dla Was jak przesiadka na Xboxa Series X z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Z Xboxa sto osiemdziesiąt nawet. Podłączanie jedynki było tak komfortowe, że jakbyście musieli sobie sami zlutować układy scalone, to w sumie byłaby już niewielka różnica, a tutaj tylko ten jeden przewód. Kontrolery do jedynki oryginalnie wymyślone lata wcześniej na potrzeby PlayStation Move. W przypadku V R-u to nadawały się tylko do tego, żeby je sobie wsadzić tam, gdzie no, wyglądają, jakby się je wsadzało. W dwójce są wygodniejsze, nowocześniejsze i bardziej zaawansowane. Pole widzenia i ostrość na tych starych goglach trzeba przyznać, że robiły spore wrażenie.
Na kretach. A tutaj, i w sumie dobrze, że mi się o tym przypomniało, bo troszkę ten temat ominąłem, pole widzenia w końcu, nie jakbym patrzył przez lornetkę, kolorki piękne, a ostrość, no skłamałbym mówiąc, że jest tak super crispy i idealnie, ale nie widać pikselków, to jest bardziej taki lekko miękki obraz, ale taki miękki jak z projektora, a nie właśnie Game Boya. Mamy ogromną poprawę i do tego jeszcze znacznie lepszą oprawę, samą w sobie. Poza tym gogle wykrywają bez problemu i bez piętnastu kilogramów zewnętrznych kamer rozstawionych po całym domu kucanie, obracanie się, a nawet chodzenie. Samo urządzenie w końcu ma potencjał ku temu, żeby to nie była tylko zabawka na trzydzieści minut, a później jeszcze kolejne trzydzieści, jak kolega wpadnie i mu pokazujecie i on się bawi za wasze pieniądze, ale jednocześnie na to, żeby to była zabawka, tylko że na dłużej i dla każdego, a nie tylko dla największych pasjonatów. Bo już widzę te komentarze: mordo, ty głupi jesteś, tylko Valve Index albo H T C i mocny komp. Ale takie rady to tak jakbym kupił dwuletniemu synkowi klocki Duplo, a wy byście do mnie: stary, no głupotę zrobiłeś, mogłeś wziąć Lego Technic, przecież to ma więcej elementów, większą otwartość, więcej opcji konfiguracyjnych i naprawdę nie jest aż takie trudne. Zobacz, masz, masz, daj synkowi, niech się pobawi. Ej, nie chcę cię niepokoić, ale, ale twój synek połknął chyba klocka i, i, i teraz się dusi. Nie, P S V R dwa to właśnie ma być sprzęt, który przełamie bariery i z którym V R wypłynie na szerokie wody. Tylko że jest taki problem, że te gogle kosztują trzy tysiące złotych, czyli więcej nawet niż niektóre autonomiczne hełmy, czyli takie, które nie potrzebują do pracy ani konsoli, ani komputera. A do tego jeszcze P S V R dwa właśnie, y, nie działają z komputerami w ogóle. Co niestety ma sens, bo zdaniem osób znacznie bardziej mądrych w tym temacie ode mnie, to w tym gadżecie w P S V R dwa siedzą naprawdę zaawansowane podzespoły i Sony na sprzedaży samych gogli albo zarabia grosze, albo nie zarabia nic i chce to sobie odbić właśnie na grach. A jako że Sony nie prowadzi obwoźnego sklepu z grami V R na kompa, ani nawet nie ma żadnej własnej produkcji na Steam V R, no to otwieranie się na komputery byłoby dla nich kiepskim biznesem. W każdym razie trzy tysiące złotych to jest mnóstwo kasy, jak na akcesorium do konsoli, bo to jest taki przypadek jak kurczę kiedyś Sega Mega C D, która kosztowała dwa razy więcej od samego Mega Drive'a i to, że opchnęli tego dwa miliony sztuk, było uznane za wielki sukces. Tylko że właśnie, żeby P S V R dwa odniosło sukces, ludzie nie mogą patrzeć na nie jak na akcesorium, tylko jak na osobną platformę. A do tego niestety potrzeba gier na wyłączność. Wczoraj w sieci się pojawiły pierwsze wrażenia z Gran Turismo siedem, które w całości będziecie mogli ograć na P S V R dwa. I to jest zajebiste i ja na pewno będę grał, podobnie jak w Resident Evil Village i parę innych tytułów dostępnych na P S pięć, które dostaną bezpłatne aktualizacje pod V R, ale szczerze nie wydałbym tyle kasy z myślą, że O, dzięki temu pogram sobie w coś, w co i tak mógłbym pograć, tylko trochę fajniej. Znaczy, może trochę fajniej, bo to zależy od tego, czy dobrze zaprojektowali tryb V R. Nie. Żeby P S V R dwa wypaliło, graczom pieczenie tyłków musi wypalić tyłki. Takich Horizonów Call of the Mountain to w tym roku powinno wyjść z osiem. Wiecie, gier zrobionych specjalnie pod V R, ale nie popierdółek na dwie trzy godziny w rozłupywanie rękami kokosów albo jakieś inne machanie łapami do rytmu, tylko gier, do jakich Sony nas przyzwyczaiło, ale skrojonych pod nowe medium. I nie malutkich spin-offów, że jak istnieje Ghost of Tsushima, to teraz zróbmy Ghost of Tsushima V R, które będzie nawalanką na katany jeden do jednego. Byłoby śmiesznie, gdyby się sprawdziło. Tylko pełnoprawnych, może krótszych niż zwykłe, ale rozbudowanych produkcji z takich serii jak Uncharted, jak Spider-Man, to już żygam na samą myśl, God of War i no wiecie, takie największe marki Sony. Czegoś, co pokaże P S V R dwa jako pełnoprawną, godną zakupu platformę, a nie Kinecta Star Wars dwa. Valve to na przykład świetnie zrobiło ze swoimi goglami i Half-Life'em Alyx, który według plotek ma też pojawić się na P S V R dwa. I no nie powiem, bardzo bym chciał i według mnie to też byłby taki system seller. Ale póki co to właśnie trochę się boję, bo samo Sony milczy, a jak się przekopywałem przez te wszystkie plotki, to okazywało się z nich, że tylko płotki ze stajni PlayStation pracują nad grami na P S V R dwa. Jakieś tam dwa czy trzy małe studia. No oby nie. I wprawdzie ja na start i tak będę miał w co grać, bo ten Horizon, bo Gran Turismo, bo horror od Supermassive Games, niedługo później Resident Evil cztery Remake w pełni grywalny w V R, ale no ja to ja. Ja o takich rzeczach później nagrywam filmy, a z tych filmów mam pieniądze, więc nie szkoda mi wydawać tych pieniędzy na takie pierdoły. A żeby P S V R dwa przetrwało, żeby kupili je nie tylko najwięksi fani Sony, to PlayStation potrzebuje tych, jak to mówi młodzież, bangerów. Bangerów na wyłączność, które pokażą, jak to jest zajebisty sprzęt. Bo sprzęt naprawdę jest zajebisty i jeżeli zrobiliście preorder na przykład, ale jeszcze się wahacie, to spokojnie, ja Wam radzę wziąć, to przynajmniej na początku się dobrze pobawicie, a później zobaczymy. Zresztą czytałem też relacje z pierwszych wrażeń na I G N albo na CNEcie i tam też wszyscy są zauroczeni, więc na szczęście nie jestem sam. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.